Już po raz trzydziesty dziewiąty Hajnówka będzie miejscem, w którym odbędzie się Międzynarodowy Festiwal Muzyki Cerkiewnej, Hajnowskie Dni Muzyki Cerkiewnej. Rozpoczynamy tradycyjnie od koncertu inauguracyjnego. W tym roku ten koncert odbędzie się czternastego września. Mamy nadzieję, że zaprezentuje się przed nami chór Kijowskiej Akademii Duchownej. O tym nie jesteśmy jeszcze przekonani, ale jesteśmy pewni, że podczas koncertu inauguracyjnego wystąpi reprezentacyjny chór Soboru Świętej Trójcy w Hajnówce. Koncert inauguracyjny odbędzie się, tak jak wspomniałem, czternastego września w poniedziałek o godzinie osiemnastej. Tegoroczne przesłuchania konkursowe ze względów technicznych, one będą miały nieco skromniejszą formę. Przesłuchania konkursowe odbędą się w ciągu dwóch dni. To będzie czwartek siedemnastego września i piątek osiemnastego września. Większość tych chórów, które zaprezentują swoje umiejętności, to będą chóry z Polski. Wymienię tutaj kilka miast, miejscowości. Będzie chór z Siemiatycz, z Białegostoku, z Rogawki, chór z Michałowa. Tegoroczny festiwal Hajnowskie Dni Muzyki Cerkiewnej będzie nieco różnił się od poprzednich. Dostosowując się do wymogów tego, tego niezwykłego czasu, w którym przyszło nam żyć, chcąc zachować tą międzynarodową formę festiwalu, A nie mogąc gościć chórów z zagranicy, zaprosiliśmy chóry do tego, aby były razem z nami online. Dzięki współpracy z serwisem internetowym cerkiew kropka p l będzie taka możliwość. Przesłuchania konkursowe w cerkwi na żywo rozpoczynają się o godzinie szesnastej. Tak we czwartek siedemnastego września, jak i w piątek osiemnastego września. A po ich zakończeniu będzie można podziwiać chóry zagraniczne z Łotwy, między innymi Rosji, Białorusi, Ukrainy, Litwy, dzięki materiałowi przygotowanemu przez te chóry i dzięki właśnie uprzejmości serwisu internetowego cerkiew kropka p l będzie można je obserwować za pośrednictwem internetu. Festiwal tegoroczny będzie również transmitowany w naszej telewizji Podlasie.
Po przesłuchaniach konkursowych jury wyłoni zwycięzców, wyróżnionych, nagrodzonych, a o swoich wynikach poinformuje w Hajnowskim Domu Kultury w sobotę dziewiętnastego września o godzinie trzynastej. Tego samego dnia odbędą się dwa koncerty galowe. Pierwszy koncert o godzinie piętnastej w Hajnowskim Soborze Świętej Trójcy i tradycyjnie już drugi koncert galowy w Białymstoku w cerkwi pod wezwaniem Mądrości Bożej. Tam będzie miał miejsce również koncert galowy. Tak jak każdego roku festiwalowi towarzyszy wiele inicjatyw, wiele przedsięwzięć, wiele imprez towarzyszących. Wspomnę tutaj na przykład o wystawach, spośród których na pewno warto wymienić wystawę dotyczącą świętej pamięci arcybiskupa Mirona. Tytuł tej wystawy to Biskup Miron, Nieść pokój, kochać ludzi. Będziemy mogli również podziwiać wystawę Święte Kąty Podlaskie. To jest wystawa taka połączona, wystawa ikon, wystawa fotografii. Między innymi zobaczymy też bardzo interesującą wystawę, która swoją tematyką będzie dotyczyła pielgrzymek, które od kilku już lat rokrocznie wyruszają z Polski do Poczajewa. I tytuł tej wystawy to Z ikoną przez świat. Wszystkie wystawy, tak jak i przesłuchania koncertowe, przesłuchania konkursowe, one mają otwartą formułę, będzie można podziwiać. Każdy, kto będzie mógł, kto będzie miał na to ochotę, będzie mógł skorzystać z tej możliwości. Część wystaw będzie zaprezentowana w Hajnowskim Domu Kultury, a drugim miejscem, gdzie będą wystawy, to Dolna Świątynia Soboru Świętej Trójcy. Rokrocznie też staramy się, aby Hajnowski Festiwal niósł też taką, miał też w sobie element edukacyjny. W tym roku planujemy zorganizowanie seminarium, które swoją tematyką będzie dotyczyło problemów związanych z przekazaniem przesłania artystyczno-duchowego muzyki cerkiewnej. I te seminarium, na które serdecznie zapraszam wszystkich zainteresowanych, ono odbędzie się we środę, szesnastego września w Hajnowskim Studium Psalmistów.
Mam zaszczyt w imieniu organizatorów, czyli Stowarzyszenia Miłośników Muzyki Cerkiewnej, Społecznego Komitetu Organizacyjnego oraz Hajnowskiego Domu Kultury zaprosić wszystkich do udziału w tegorocznym festiwalu Hajnowskie Dni Muzyki Cerkiewnej. Będziemy szczęśliwi, jeżeli, jeżeli zaszczycicie nas swoją obecnością. Ten festiwal no, jest przede wszystkim po to, aby ukazać piękno muzyki cerkiewnej, która jest nieodłącznym elementem liturgii prawosławnej, modlitwy w cerkwi prawosławnej. Chcielibyśmy, abyście byli razem z nami. Musimy też pamiętać o tym i, i, i pragnę to zaznaczyć, że podczas festiwalu oczywiście będą zachowane wszystkie zasady dotyczące tych wymogów, które są związane ze stanem epidemii, w którym wciąż się znajdujemy. Pragnę również zaznaczyć, może od tego powinienem zacząć, bardzo ważne jest to, że festiwal jest organizowany z błogosławieństwa Jego Eminencji, wielce błogosławionego Sawy, metropolity warszawskiego i całej Polski. I festiwal również jest organizowany pod honorowym patronatem prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, pana Andrzeja Dudy.